Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z serii Vlogmas. Dzisiaj przychodzę do Was z haulem, a dokładnie z ozdobami świątecznymi, które kupiłam w tym roku, więc jeśli jesteście zainteresowani co i za ile i gdzie można kupić, to zachęcam do oglądania dalszej części filmu. Rozpocznę może od lampek. Część lampek kupiliśmy w Liroy Meriln, jedną sztukę kupiliśmy w Castoramie, a jeszcze jedną kupiłam w Lidlu. Więc jeśli chodzi o te z Liroy Meriln, zdecydowaliśmy się na takie oto lampki LED. LEDy są bardziej energooszczędne, nie nagrzewają się aż tak bardzo, więc postanowiliśmy wymienić te lampki. I tutaj mamy 100 światełek w kolorze ciepłego, <laughs> w kolorze ciepłym, tak, bo była jeszcze wersja zimna i multicolor, ale wybrałam akurat ciepłą barwę i te 100 lampek kosztowało 35 zł chyba, więc wzięłam dwa opakowania i takim to sposobem będę miała na mojej choince 200 takich lampek. I ogólnie <laughs> powinnam tutaj pokazać Wam choinkę, bo w tym roku również zakupiliśmy choinkę, ponieważ ta, którą mieliśmy, była za mała i zdecydowaliśmy się również na choinkę z Liroy Meriln, którą już mogliście zobaczyć w jednym z vlogmasów. I po prostu ona była na bardzo atrakcyjnej promocji, ponieważ 240 centymetrów choinki kosztowało 297 zł chyba, biorąc pod uwagę, że w Auchan podobała mi się choinka 250, która kosztowała chyba bez 2 zł, 400 zł, więc troszeczkę zaoszczędziliśmy, a jest przecudnej urody i troszeczkę ją podrasowałam, więc choinkę w tym roku również zakupiliśmy. Dalej, jeśli chodzi o lampki z Liroy Meriln, zakupiłam również taką 50, która kosztowała 15 zł, tak, ona kosztowała 15 zł i ta akurat jest w... Nie, też jest ciepłe światło. Zimnym światłem są lampki, które kupiłam takie na baterię i 20 lampek również LED z bateriami już w Lidlu kosztowało 13 zł. Biorąc pod uwagę, że w Castoramie wcześniej widziałam 10 lampek za 10 zł, to stwierdziłam, że te się bardziej opłacają i mam zamiar je włożyć do jakiegoś słoika, butelki czy coś takiego, ponieważ one mają tutaj baterię, więc będą jako taki dodatek świetlny do ozdób. I Ostatnią, jeśli chodzi o lampki, będzie taka kurtyna świetlna, którą kupiliśmy w Castoramie i jest tutaj 100 lampek LED i one kosztowały, moi drodzy, niecałe 60 zł, 58 zł chyba kosztowały. I ona jest tutaj dosyć długa, ponieważ można ją rozciągnąć nawet na 285 cm, więc takie oto lampki zakupiliśmy w tym roku w takiej właśnie cenie. Jak już jestem przy Castoramie, to w Castoramie rzuciły mi się w oczy takie oto gwiazdki, bombeczki, których jest tutaj 10 sztuk w kolorze srebrnym, ponieważ moja choinka w tym roku będzie w kolorze czerwono-srebrnym i białym. Więc takie 10 sztuk, już nie pamiętam ile one kosztowały, chyba 10 zł, czy niewiele ponad 10 zł. Ogólnie w Castoramie macie kolorystycznie takie stanowiska bombek i ozdób przygotowane, więc jeśli Was interesuje konkretny kolor, podchodzicie do jednego stoiska i już wszystko macie, więc takie oto gwiazdki. Jeśli chodzi o gwiazdki, również zakupiłam gwiazdki, tym razem czerwone w Liroy Meriln i one kosztowały, tutaj one mają nawet cenę z tego co mi się wydaje, tak 7,40 kosztowały, a jest ich 6 sztuk, więc troszeczkę taniej. W Liroy Meriln również takie gwiazdy, które bardzo mi się podobają i za jedno takie opakowanie płaci się 6,50. Wzięłam szare i czerwone, więc będą takim główniejszym elementem rzucającym się w oczy na naszej tegorocznej choince. Łańcuchy te konkretnie zakupiłam do zrobienia takiej girlandy tutaj u nas w sypialni, więc rzucę ją po prostu na karnisz od firanek i takim to sposobem będzie taka pseudo-choinka u nas tutaj w sypialni i każdy z takich dwumetrowych łańcuchów kosztował w okolicy 2 zł, 5 zł. Chciałabym, żeby <laughs> kosztowały 2 zł, 5 zł, więc są takie zielono z białymi końcówkami. Liroy Meriln rzucił mi się w oczy również dosyć nietypowy łańcuch i postanowiłam wziąć 3. Niestety również kosztował 5 zł, więc masakryczna cena, ale stwierdziłam, że taki multikolor będzie fajnie prezentował się na choince, ponieważ ze względu na to, w zależności od tego, z jakiego kąta patrzycie na ten łańcuch, to on się na taki kolor mieni, więc dosyć nietypowy, inny aniżeli szary, więc tutaj widzicie, jak on się pięknie mieni. Kupiłam takie trzy, one też są również po, nie, one mają akurat 1,5 metra, więc takie trzy powinny mi akurat wystarczyć. Teraz bombki. Bombki te zakupiłam Te czerwone. Te czerwone zakupiłam w Liroy Meriln i mamy ich tutaj 20 bombek za 29,45, więc takie oto bombeczki czerwone, takie jakby popękane wyglądają, dosyć spore, więc czerwonych bombek mam dość. <coughs> A te zauważyłam w Auchan i są również dosyć nietypowe, ponieważ są to przezroczyste bombki, a w środku są napakowane piórka, więc jak je zobaczyłam, to stwierdziłam, że muszę je wziąć, a jednak one nie są z Auchan. A może? Tak, one są z Auchan na 100%. Jest tutaj ich 12 bombek, 6 cm średnicy, ale ile oni, kochani, kosztowały? <clears throat> To nie mam pojęcia. Myślę, że też 20 zł minimum, więc takie oto bombeczki zakupiłam. Zakupiłam również w Auchan takie plastikowe gwiazdy betlejemskie w kolorze białym i czerwonym i stwierdziłam, że wezmę je tutaj poodczepiam i w miejscach, gdzie będzie jakiś prześwit, po prostu wsadzę taką gwiazdę, zaczepię ją na tym tutaj druciku, który jest, i jedna taka gałązka kosztowała około 2 zł za trzy takie kwiatki, więc stwierdziłam, że je wykorzystam, ale czy powieszę na choince, to zobaczę, jak będą się prezentować. Z takich pierdółek, że tak powiem, za 9 zł w Lidlu kupiłam taki srebrny piasek, który chcę włożyć do takich świątecznych lampionów, które będą stały na stole, więc za 9 zł pół 500 ml takiego srebrnego piasku. Również zakupiłam śnieg w sprayu, który nie wiem, czy wykorzystam, bo ogólnie nie podoba mi się ten efekt. Na pewno nie będę robić tego na szybach, ponieważ myślę, że nie chciałoby mi się potem tego zmywać, ale chyba za 7 zł w Liroy Meriln śnieg w sprayu kupiłam. Być może do jakiegoś DIY mi się przyda. I haczyki do ozdób choinkowych, to chyba kupiłam w Auchan i jeden taki pakuneczek kosztował 2 zł za 30 takich haczyków. Jeśli nie chcecie się bawić z nitkami, żyłkami i tak dalej, to takie zielone haczyki można dostać. I to w sumie by było tyle, jeśli chodzi o tegoroczne ozdoby, więc mam nadzieję, że tutaj podpowiedziałam Wam, gdzie udać się po ozdoby. Też możecie dać mi cynk, gdzie jeszcze ewentualnie fajne ozdoby i w dobrej cenie można dostać, bo być może jeszcze coś akurat dokupię w kolorze szarym. Pasowałoby mi w kolorze szarym i takie śnieżynki mi się marzą, więc będę się za nimi rozglądać. Jeszcze nie byłam w Pepco, więc nie wiem, jakie Pepco ma asortyment, jeśli chodzi o dekoracje, ale to by było tyle. Mam nadzieję, że film okazał się dla Was ciekawy, a z tego miejsca dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmach. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.